Witam, z tej strony Alex W. Dzisiaj będziemy gadać o tym, co się stało tam w tych barażach. Jeśli znajdziecie go tak przypadkiem na odcinek, to zapraszam na mój kanał. <clears throat> Naciśnijcie sobie ikonkę i od razu, albo sobie zasubskrybujecie, no i będzie gicior, moja was. Naciśnijcie na ikonkę i włączy się wam mój kanał. Właśnie dzisiaj będziemy gadać o barażach. Jeszcze tu przed tymi barażami chciałbym zaprosić was na mój poprzedni odcinek, w którym otwierałem zestaw startowy z kolekcji Panini Top Class Champions Power. Zobaczycie, co mi tam wpadło. I zapraszam na mój kanał i do zasubskrybowania właśnie mojego kanału. No dobra, teraz zaczynamy rozmowę o barażach. Co się tam dzieje, co wczoraj było, jakie były mecze, co się wydarzyło. Otóż wczoraj grał Bayern Monachium z Salzburgiem. Oczywiście byłem za Bayernem Monachium. No i wygrało 7-1. <clears throat> Dwa gole z karnego Roberta Lewandowskiego. <clears throat> Jeszcze trzeci taki słupek i kolankiem dobił pięknie. No i co? Wczoraj też był mecz Inter-Liverpool i Inter wygrał 1-0, ale się nie dostał, bo w poprzednim meczu wygrał Liverpool 2-0. A więc dostał się wczoraj Bayern Monachium i Liverpool. Dzisiaj będzie mecz Paris Saint-Germain z Realem Madryt i Manchester City z Sportingiem. I porozmawiamy sobie jeszcze o tych teraz barażach, co się z nimi dzieje. Pewnie jak większość już z was wie, Polacy przeszli do finału baraży. Wygraliśmy 3-0. No, nokautem, tak jakby tym nokautem. Będziemy grać teraz już w finale chyba, raczej. No tak, będziemy grać ze Szwecją albo z Czechami. Czekamy na ten mecz bardzo, bardzo cierpliwie, żeby zobaczyć, z kim będziemy grać w czerwcu. Tak, w czerwcu. No i Mistrzostwa Świata mają się odbyć pod koniec tego roku, w październiku albo w listopadzie, jakoś tak. No. No i skończy się to na koniec grudnia, tuż 2 dni przed świętami. Będzie finał, tak, no będzie finał. No.
Tak się dzieje na tym piłkarskim świecie. No. Co by tu jeszcze powiedzieć? Moje, tak jakby za tydzień urodziny, będą też mecze. Jakieś 16 marca będą moje urodziny i będą mecze. Będą też mecze Ligi Mistrzów, Ligi Europy. Nie, akurat moje urodziny chyba nie będzie Ligi Europy. A. No. No to już codziennie będziemy robić takie odcinki. Pomyślałem, że będę nadawał na żywo i tak wszystko, co się dzieje. No to dobra, będzie to już chyba na tyle na wszystko. Pewnie się dziwicie, gdzie tu jestem, nie? Tam i tu, i tam, tu, i tam, i tam. No, tam jest łóżko, tam jest telewizor, a tam jest okno. No. A tu są plakaty. Tu są plakaty. Tutaj mam Zielińskiego, Sancho, Haalanda i reprezentację Polski. Poprzedniej gazetki Just Kick It. No. Nie wiem, kiedy naklejki wyjdą z Panini Top Class Champions Power, bo wiem, że są karty. Otwierałem je wczoraj. Zależy, kiedy będziecie mieć ten film, ale pewnie dzisiaj się jeszcze wyrobię. No to naklejki podobno miały być jakoś w połowie marca, tak, jakoś 15? No. Dzisiaj jest 9. No i co? No i to by było chyba dzisiaj na wszystko. No i na intro. Poprzednie zapraszam, a w sumie nie, bo to już to widzieliście. Aha. No to zapraszam na napisy i życzę miłego dnia. Trzymajcie się. Pa, pa.